Więcej pracy. To ja już pójdę. Dobrze. Tak. Gotów do pracy. Rozumiem. O co chodzi? Gotów do pracy. Więcej pracy?
Czołem, witam was bardzo serdecznie z tej strony Galzag i zapraszam na kolejny odcinek z Warcrafta trzeciego. Gramy po raz kolejny drużynówkę 2 na 2.
Gotów do pracy.
Polubiłem ten tryb, naprawdę polubiłem, to jest bardzo fajna odskocznia od trybu standardowego 1 na 1.
Rozumiem.
No i tyle mam chyba do powiedzenia, szczerze powiedziawszy. Naprawdę, jeżeli się trafi sytuacja, gdzie nie przegrywamy od razu albo nie wygrywamy od razu, to gra się to naprawdę mega przyjemnie, szczerze powiedziawszy, ale w sumie znowu sobie pójdziemy. Mountain King, tak.
Gotów do pracy. Gotowe.
Coś zacząłem mówić i znowu zapomniałem. Tak, to jest też standardowe, więc witajcie na kanale Galzag Gaming. Jeżeli jeszcze tu nie byliście, to tak, to jest taki standard w zasadzie, którego staram się zawsze trzymać, czyli nie kończyć wątków, które zaczynam.
O co chodzi?
No.
Co?
Dobra.
Gotowy do akcji. Czego ci trzeba?
Nie zrąbałem build orderu, więc to jest na pewno dobra wiadomość.
Tak. Gotów do pracy.
Co my tu będziemy expić w pierwszej kolejności? W zasadzie to sobie nakrypujemy. Tylko że nie potrzebujemy w sumie do tego.
O co chodzi?
O, fucking hell.
Więcej pracy?
Gotowy do akcji.
Tak. Gotów do pracy.
Kto chce oberwać?
To ja już pójdę.
To jest?
Co? Skoro nalegasz.
Zaczekaj, aż zobaczysz mnie w akcji.
Więcej pracy?
Potrzeba więcej złota.
O co chodzi?
Daj mi coś do roboty.
Gotów do pracy. Tak. O co chodzi?
Ruchy, ruchy! Zbuduj Daj mi coś do roboty.
Co?
Daj mi coś do roboty.
Co? Gotów do pracy.
To jest?
Teraz jakiś zielony złapiemy tutaj.
Gotowe. Więcej pracy?
Stawimy wieżyczkę.
Może tu?
Rozumiem.
Potrzeba więcej złota.
Zaczekaj, aż zobaczysz mnie w akcji. Patrzaj ino na to! Do broni! Do broni!
No nie, już się.
Jakie masz rozkazy?
Już się odpalił, czarodziej cholerny.
Daj mi coś do roboty.
Dobra, zabijemy go zaraz. Trochę nas pospowalnia, ale...
Zaczekaj, aż zobaczysz mnie w
O co chodzi?
Postawimy od razu kuźnię w zasadzie.
Gotowe. No już, już.
Zaczekaj, aż zobaczysz mnie w akcji.
I robimy od razu techa.
Patrzaj ino na to!
Oj, to będzie ruski rok szło.
Gotowy do akcji.
Atakuje nasze oddziały!
Daj mi coś do roboty.
Dobra, i sklepik, który powinien już stać, nie jest jeszcze postawiony.
Potrzeba więcej złota.
Dobrze.
Nie mam złota nawet na ten cholerny sklepik.
Potrzeba więcej złota.
Postawimy go tak, może bardziej tak?
Gotowe. To ja już pójdę.
Nie wiem, to raczej nie ma sensu, ale...
Zaczekaj, aż zobaczysz mnie w akcji.
Nie pierwszy raz robi się rzeczy, które nie mają sensu, nie?
Daj mi coś do roboty. Przejście dla krasnoluda. Z drogi!
No, coś czuję, że nie jestem w stanie tego nakripować.
Ze śmiercią będzie ci do
A w zasadzie,
O co
twarzy!
wiecie co? Jakby wziąć chłopaków.
chodzi? Rozumiem.
Ruchy, ruchy! Ruchy, ruchy! Z drogi!
Tak.
Daj mi coś do roboty.
No, może się uda.
Więcej pracy?
Część chłopaków buduje, więc...
Zaczekaj, aż zobaczysz mnie w akcji.
Więcej pracy?
Zmiażdżę ich.
O co chodzi?
Ulepszenie gotowe.
Dobra, kij z tym, nakripowane.
Daj mi coś do roboty. Przejście dla krasnoluda! Zaczekaj, aż zobaczysz mnie w akcji.
Dobra, idziemy troszeczkę do środka, czy może najpierw skorzystamy ze sklepiku?
Więcej pracy?
Może najpierw skorzystamy ze sklepiku, co? Jeśli już się tak kończy budować.
Gotowe.
Okej. Blade Master, widzę, że atakuje. Zobaczymy, co tu się wydarzy. Czuję te emocje, mimo że mnie tam nawet nie ma w pobliżu, ale tak.
Zaczekaj, aż zobaczysz mnie w akcji.
Gotowe.
Daj mi coś do roboty.
Gdzie idziesz?
Tak. To ja już pójdę.
<laughs> Już skończyli.
Więcej złota.
<laughs> Za późno. Okej. O, fuck. Widzę, że on idzie pod...
Daj mi coś do roboty.
No...
Przejście dla krasnoluda! Zaczekaj, aż zobaczysz mnie w akcji.
Ta...
Zaczekaj, aż zobaczysz mnie w akcji.
Mamy przerąbane z tymi podwójnymi undeadami, szczerze mówiąc.
Do broni! Ruchy, ruchy! Zmiażdżę ich.
Gotów do strzału! Więcej
Daj mi coś do roboty. Tak? Jakie masz dla mnie rozkazy?
A!
Czego ci trzeba? Ja ich załatwię.
Dobra, udało się.
Już biegnę.
Przeżył.
Gotowe.
Patrzaj ino na to! Twój rozkaz?
Badania zakończone.
O, fuck.
Jakie masz rozkazy?
Chłop mnie atakuje.
Daj mi coś do roboty.
Mam ulepszoną wieżyczkę, mam. Sklepik padnie.
Ulepszenie gotowe.
Świetnie.
Przejście dla krasnoluda!
Więcej pracy? Dobrze. Co?
A.
O co chodzi? No już, już.
Zaczekaj, aż zobaczysz mnie w akcji. Gotów do strzału! Tak? Jakie masz dla mnie rozkazy?
Ruchy, ruchy! To jest? Daj mi coś do roboty.
Tak. Rozumiem. To ja już pójdę.
Zaczekaj, aż zobaczysz mnie w akcji. Daj mi coś do roboty.
No, bijemy, bijemy, spróbujmy.
Zaczekaj, aż zobaczysz mnie w akcji.
Dobra.
Ze śmiercią będzie ci do twarzy.
Bum! Tak jest!
Genialne!
Potrzeba więcej złota.
To jest? To jest? Z drogi!
No, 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 no.
Ruchy, ruchy! Z drogi!
Dobra!
Przejście dla krasnoluda!
Miasto naszych sprzymierzeńców jest oblężone!
Kurde. A ja się tepuję, a kij.
Daj mi coś do roboty. Zaczekaj, aż zobaczysz mnie w akcji. Gotów do strzału!
Zbuduj więcej
Służę wszystkim, którzy wierzą.
Jestem twoim strzelcem! Zaczekaj, aż zobaczysz mnie w akcji.
Kurde, liczyłem na to, że on się stepuje zaraz za mną.
Stawię czoło niebezpieczeństwu.
W tym momencie to nie wygląda fajnie, bo straciłem dwie jednostki za darmola.
Z drogi! Ruchy, ruchy! Przejście dla krasnoluda! Genialne! Ruchy, ruchy! Zmiażdżę ich!
Dobra, kij.
To jest? Przejście dla krasnoluda! Zaczekaj, aż zobaczysz mnie w akcji.
Kij.
Więcej pracy?
Dobra, dobra.
Gotów do strzału! Daj mi coś do roboty.
Gotowe.
Jakiś cel? To jest? Z drogi! Z drogi! Ruchy, ruchy!
Naklipujmy tą kopalnię.
O co chodzi?
A skoro już tak się bawimy.
Ze śmiercią będzie ci do twarzy! Gotów do strzału! Patrzaj no na to! Daj mi coś do roboty. Przejście dla krasnoluda!
Zbuduj więcej farm.
To jest?
Co?
Zaczekaj, aż zobaczysz mnie w akcji. Zaczekaj, aż zobaczysz mnie w akcji. To jest?
Zbuduj więcej farm.
Dobra.
Ruchy, ruchy!
Idźmy tu, zobaczymy, co się dzieje.
Gotowe, tak. Tu nie można budować. Już. To ja już pójdę.
Daj mi coś do roboty.
Badania zakończone.
Z drogi!
Gotowe.
Do broni! To jest?
W sumie, może zajmę tą kopalnię?
Co? Rozumiem.
Ze śmiercią będzie ci do twarzy! Przejście dla krasnoluda! Ruchy, ruchy! Z drogi! Przejście dla krasnoluda!
Tak.
Zaczekaj, aż zobaczysz mnie w akcji.
Gotowe.
Daj mi coś do roboty.
Okej, oni tu wyczyścili. Tu też wyczyścili, niestety.
To jest?
Dlaczego ja tłumaczysz mnie wrac?
O, pojawił się ten. Dobra, wiecie co? Na plecy jakoś spróbujmy może wbić?
Patrzaj ino na to!
Tak, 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 tak.
Zmiażdżę ich! Z drogi!
O co chodzi?
Potrzeba więcej złota.
Do broni! Przejście dla krasnoluda! Z drogi!
Badania zakończone.
Ruchy, ruchy!
O. To dobra sytuacja.
Do broni!
A jednak może nie. Nie mam złego miejskiego portalu.
Przejście dla krasnoluda!
Nawet nie najgorsza ta sytuacja tu jest w tym momencie.
Daj mi coś do roboty. Dlaczego ja tłumaczysz mnie wezwania?
O, fuck.
Nasz bohater zginął!
Daj mi coś do roboty.
Ahaha, wróciłem!
Którzy wierzą.
Nic mi to nie da, ale kurde wróciłem.
Wejście dla krasnoluda!
Nie mam zwoju miejskiego portalu.
Gotowe.
Zaraz zginę.
Wejście dla krasnoluda!
Fatalnie to wygląda w tym momencie. O, tak. No pięknie. Super. Dobra. Czyli chyba przegraliśmy w tym momencie grę, nie? Chyba tak, chyba przegraliśmy to w tym momencie. Chyba że on zdoła wyciągnąć jakiekolwiek, wiecie. Nie, to jest chyba już GG. 4, 4, 2.
Wróg atakuje nasze oddziały!
Coś tu jest, jakaś iluzja tu się na pewno pojawiła. Ale nie, to jest chyba gra, nie?
Masz już jakiś cel? Dobra, gotów do strzału!
Ja tu nie zbudowałem tego, nie stać mnie, żeby...
Więcej pracy?
Czego ci trzeba?
Ze sprzymierzonej armii.
No to była dobra sytuacja, szczerze powiedziawszy, ale no...
Jakie masz dla mnie rozkazy?
Przewaliliśmy totalnie. No, ciężko było to wygrać przeciwko dwóm undeadom, kurczę, którzy mają dwa razy wstęgę śmierci, nie?
Jestem twoim strzelcem.
Chociaż nie wiem, o czym on jakby myśli, mówiąc, że to jest dead game.
Jakie masz dla mnie rozkazy? Ja się tym zajmę.
No, przegrane, przegrane. Więc wiecie co? Spróbujemy zagrać jeszcze jedną. Co nie zmienia faktu, że gra mi się w to przyjemnie. Ej, naprawdę. Okej, no teoretycznie już powinienem dostać rangę, ale spróbujemy znaleźć jeszcze jedną grę, zaraz wracam. Przypominam, że dalej w sprzedaży są dwie moje książki W obronie wypraw krzyżowych i Krucjaty, a Sprawa Polska z 2019 i 2020 roku, wydane nakładem wydawnictwa Prohibita. Możecie je nabyć na stronie księgarni Multibook lub bezpośrednio u mnie, pisząc do mnie priwa na Discorda, Facebooka, gdziekolwiek. Druga sprawa, możecie także nabyć moje modele 3D, które drukuję i sprzedaję w moim sklepie Allegro. Wszelkie linki znajdziecie w opisie. Dostępne są także pliki STL, czyli pliki umożliwiające wydruk tychże modeli. Nie musicie kupować fizycznych modeli, możecie kupić, jeżeli macie drukarkę 3D, pliki do ich wydrukowania i wydrukować je sobie na własnej drukarce. To z kolei jest dostępne na moim sklepie na stronie Cults.
A jeżeli chcecie po prostu te modele pooglądać, to zapraszam na mojego Instagrama. Oczywiście wszelkie linki znajdziecie w opisie.
Zaczekaj, aż zobaczysz mnie w akcji.
No już, już.
Daj mi coś do roboty.
Dobra.
Tak.
Creepujemy. Robimy szybkiego expa i zobaczymy, co z tego wyjdzie.
Gotów do pracy. Więcej pracy, skoro nalega. O co chodzi?
Coś czuję, że będzie kijowo, ale
Jakie masz rozkazy?
Zaczekaj, aż zobaczysz mnie w akcji.
wiedziałem.
Daj mi coś do roboty.
O co chodzi? Więcej pracy?
Daj mi coś do roboty.
Co?
Zaczekaj, aż zobaczysz mnie w akcji.
Pomóż mi, chłopie!
Więcej pracy?
Zakaz
Tak. Co? No już, już.
Widział Wispem, co robię, nie?
O co chodzi?
<clears throat> To był najgorszy problem.
Więcej pracy?
Gotowy do akcji.
To ja już pójdę.
S?
Co?
Zaczekaj, aż zobaczysz mnie w akcji.
Tak. O co chodzi już? Po mnie.
Powiedz tylko słowo.
Zajście dla krasnoluda.
O.
Daj mi coś do roboty.
O co chodzi?
Tak.
Gotowy do akcji. Jakie masz rozkazy?
Zaczekaj, aż zobaczysz mnie w akcji.
Gotów do pracy. Tak. No już, już.
Daj mi coś do roboty.
Więcej pracy?
Ze śmiercią będzie ci do twarzy.
Co?
I tak zrobię tego expa.
Rozumiem.
Kurde, i tak to zrobię.
S? Do broni!
Gotów do pracy.
Więcej farm.
Tak, wiem, że nie mam farm.
Więcej pracy?
Daj mi coś do roboty.
Tak.
Zaczekaj, aż zobaczysz mnie w akcji.
I tak zrobię tego fast expa.
O co chodzi?
S?
Gotowe.
Ruchy, ruchy!
Tak.
Zaczekaj, aż zobaczysz mnie w akcji.
Kij ci w oko, gościu.
Co? Rozumiem. Więcej pracy?
Tartak.
To ja już pójdę.
Daj mi coś do roboty.
Creepuję tutaj, idę mu pomogę trochę. O, nie, jednak nie.
O co chodzi?
S? Ruchy, ruchy!
Gotowe.
Z drogi! Patrzaj ino na to!
Czego ci trzeba? Jasne. Twój rozkaz?
Aaaa!
Daj mi coś do roboty.
To się, ja nie potrafię <laughs> odpowiednio go nawet otoczyć, chłopa, kurde.
O co chodzi?
Dobra, wiecie co? Muszę skitrać tego gościa.
Zaczekaj, aż zobaczysz mnie w akcji.
Gotów do pracy.
Przejście dla krasnoluda!
Zauważył go tak czy siak.
Tak. Co? No już, już. To ja już pójdę.
O, fuck. Pierdziele.
Ulepszenie gotowe.
Daj mi coś do roboty.
Dobra.
Ruchy, ruchy!
Twój rozkaz?
Zaczekaj, aż zobaczysz mnie w akcji.
Jakie masz rozkazy?
S?
Tak. No już, już. Gotów do pracy.
Daj mi coś do roboty.
Gotowe.
Przejście dla krasnoluda!
Gotowe.
Gotowy do akcji. Zaczekaj, aż zobaczysz mnie w akcji. Czego ci trzeba?
Szczerze powiedziawszy, to chyba nie wyszło nawet tak ostatecznie źle.
Z drogi! To jest?
Oni mają techa szybkiego i to jest problem troszeczkę.
Ze śmiercią będzie ci do twarzy! Powiedz tylko słowo. Zaczekaj, aż zobaczysz mnie w akcji. To jest? Daj mi coś do roboty. Ruchy, ruchy!
Fuck.
Z drogi!
Niedobrze.
Zaczekaj, aż zobaczysz mnie w akcji.
Bardzo niedobrze. <clears throat>
Patrzaj ino na to! Do broni! To jest? Zajście dla krasnoluda! Ze śmiercią będzie ci do twarzy!
No, kurde.
Więcej pracy?
Gotowy do akcji.
Tu nie można budować. Rozumiem.
Z drogi!
Kurde, no wiedziałem, dlaczego ja robię takie durne rzeczy. Jak wiem, co się wydarzy i tak robię takie kretyńskie rzeczy, że to po prostu się w głowie nie mieści.
Czego ci trzeba?
On drugi poziom dopiero wbił. A, okej. Okay. Szczerze powiedziawszy,
Twój rozkaz?
nie jest jeszcze jakaś wielka filozofia, tyle że mają techa, nie? A ja nie.
Powiedz tylko słowo.
No musicie sobie poradzić z tym jakoś, chłopaki, bo ja mam tu duże problemy. Generalnie.
Więcej pracy?
Okej. No, może jej nie sięgnie. To by było miło, ale chyba sięgnie. No, sięgnie. Dobra. Idealnie nie jest, dobrze nie jest, ale źle też chyba nie.
Dobrze. No już, już.
Dobra, pomóżmy. A nie, najpierw potrzebny będzie ten. On ma problemy, ma problemy.
Zaczekaj, aż zobaczysz mnie w akcji.
Lecę.
Zaczekaj, aż zobaczysz mnie w akcji.
Jest sens się tepnąć? Chyba nie.
Daj mi coś do roboty.
Gotów do pracy.
Dobra, dobra. Ten paladyn jest kurde wkurzający. Ma miksturę.
Zajście dla krasnoluda! Ruchy, ruchy! Zajście dla krasnoluda! Patrzaj ino na to!
Gotów do pracy.
Gotowy do akcji! Do broni!
Jeszcze z tym przekazywaniem many to jest kurde podwójnie wkurzające. Dobra, tu natracę tylko jednostki, więc bez sensu tych footmenów robić.
Co rozkażesz?
O.
Tu nie można budować.
Aż zobaczysz mnie w akcji.
Dobra, ale wybroniliśmy.
Ruchy, ruchy!
Albo i nie.
Ze śmiercią będzie ci do twarzy!
O, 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 o.
O co chodzi? Gotowe.
Miśki.
Daj mi coś do roboty.
No chyba jednak przegrany. <laughs> Szybko zmieniłem zdanie, ale...
Gotowe. Więcej gotowe. Gotowe.
Nie no. Bez sensu było to brać, kurde.
Powiedz tylko słowo.
No.
Zaczekaj, aż zobaczysz mnie w akcji.
Dobra. Poprzednia gra była fajna, ta była niefajna, z całą pewnością. Dobra, no straciłem, i tak graliśmy na dużo mocniejszych przeciwników z tego co widzę, bo nie straciłem praktycznie punktów. W ogóle miałem lepszy wynik niż ten... Nie, to byłem ja miałem najgorszy wynik niż cała jakby banda, więc... No, ale tak, to było... Ogólnie chyba przy pojedynkach 2 na 2 robienie fast expa jest bez sensu. Tak mi się wydaje. Ze względu na fakt, że no we dwóch są w stanie bardzo szybko skontrować tego fast expa. A nawet jeżeli nie, to zanim ty zrobisz jakby jakieś value z tego wyciągniesz, no to oni już mają techa do przodu i jest przerąbane. No i inna sprawa, że mój sojusznik też tutaj za bardzo mi nie pomagał, kiedy ja robiłem fast expa, a sam też się nie był w stanie pobronić przed tym gościem, który zresztą z tym paladynem zagrał bardzo sensownie. On tak zagrał typowo, standardowo, tak solidnie wydaje mi się. Czyli wziął paladyna z leczeniem, pod strzelców, to jest też na drużynówki częsty build. No i do tego jeszcze tego Keltasa nieszczęsnego z tym przekazywaniem many, co automatycznie zwiększa jakby możliwości paladyna, jeżeli chodzi o leczenie. Więc tak, może jakieś ogarnę build ordery drużynowe. Nie, prawdopodobnie nie będę miał na to czasu, szczerze powiedziawszy, więc chyba nie ma co na to liczyć. Ale no chyba z Mountain Kingiem trzeba sobie na razie dać spokój. Jeżeli byśmy szli, tak jak w poprzedniej grze, w poprzednim odcinku na dwóch Mountain Kingów, to to faktycznie działa fajnie. Podwójny Stormbolt naprawdę jest w stanie zrobić fajną robotę. Rzecz w tym, że no to trzeba mieć już kogoś no, zgranego dosyć, nie? Bo tak z randomami to może być ciężko. Aczkolwiek jestem bardzo pozytywnie zaskoczony tym, jak gra tutaj z randomami wygląda, bo no szczerze mówiąc spodziewałem się, że to będzie totalny, wiecie, chaos, zero pomocy, zero jakiegoś kontaktu z kimkolwiek, trollowanie bez przerwy i tak dalej, i tak dalej. A tymczasem wygląda to naprawdę fajnie, bo próbują coś zawsze pomagać. Może nie zawsze jakoś super no, skutecznie i w ogóle nie wiem jak udanie, ale generalnie no ja też, szczerze mówiąc, no trzeba być też trochę ogranym, żeby ta współpraca miała jakikolwiek sens. No ja ograny nie jestem w ogóle. Ale podobają mi się te pojedynki 2 na 2. Mimo że na razie wszystko przegrałem, to liczę na to, że następny odcinek będzie w końcu wygrany. Tyle z mojej strony, do zobaczenia. Czołem!